Cześć kochane farmazonki. Dzisiaj nagrywamy z Mieciem, bo Mieciu jest dzisiaj na tapecie, a Popi się tu położył na ławeczce. <clears throat> Troszeczkę się przejaśnia. Troszeczkę się przebija. Ale jak wszyscy będziemy myśleli, że jest słońce, kochani, zachęcam wszystkich Polaków do myślenia i wizualizowania, że jest słońce. To ono z pewnością zajaśnieje nad nami i się pojawi i te chmury się rozstąpią. Siła kreacji, kochani. Kochani. Wszyscy hop i siup myślimy, że jest słońce i wizualizujemy to słońce i czujemy to słońce, które nas ogrzewa w naszym serduszku i wszędzie. Dzisiejszy temat, kochani moi, to jest działanie, o działaniu i o zmianie. Działanie i zmiana. Więc chciałam Wam powiedzieć i podkreślić milionkrotnie, że jedna minuta działania czy 5 minut działania jest bardziej wartościowe dla Was niż cały dzień siedzenia na kanapie, myślenia i rozpamiętywania i międlenia. Bo działanie zaprzęga ciało do ruchu, które w swojej wspaniałości jest idealną, niczym niezmąconą świadomością. I od razu nastrój się zmienia, jeśli ciało rządzi, a nie umysł. Czego można się spodziewać od umysłu, kochani? Skorumpowanego, zaprogramowanego, po prostu przeczołganego w tom i z powrotem przez życie do tej pory? No można się spodziewać tylko po prostu kręcenia się w kółko, takiej ruminacji tak zwanej i międlenia, międlenia, międlenia tych wszystkich tematów tak długo, aż potencjalnie znajdzie jakieś rozwiązanie. Czasami tego rozwiązania niestety nie znajduje No i co robić? Tylko po prostu międli i wpływa na to, że ciało czuje się źle. Więc polecam zwrócenie uwagi na ciało i przekierowanie siebie na działanie, na zmianę. Jeśli zaczynasz działać, automatycznie zmieniasz się i zmieniasz trajektorię swojego rozwoju, swojej istoty ogólnie, całościowo. Zmieniając rutynę na nową, powtarzając jakąś nową, lepszą, jesteś już totalnie inną osobą. Do tego stopnia, że możesz nawet wymazać to, kim byłeś wcześniej. Po prostu nie będzie to istnieć w pamięci. <clears throat> Po prostu coś czując, możesz się przeprogramować na zupełnie kogoś innego. Więc jeśli chcesz coś naprawdę zrobić i chcesz pójść do przodu w życiu, zacznij działać. Jak się złapiesz na tym, że myślisz, zacznij działać. Ale żebyś wiedział, co chcesz zrobić, to najlepiej zapisać sobie swój plan działania. I nie zastanawiając się za długo, po prostu ruszyć do jego wykonywania. A ciało podąży za tym i dobre samopoczucie podąży za tym. Kocham Was i serdecznie polecam taką technikę. Jedna minuta działania jest warta niż tysiąclecia myślenia.